Cześć, witam Was, ja jestem forlify i mam dla Was dzisiaj 12 odcinek z serii Szybka Piątka, porady dla początkujących. Pamiętajcie, że jeżeli gracie dużo w tą grę, to porady mogą wydawać się banalne, ale to już jest Wasz wybór, czy oglądniecie ten odcinek do końca, czy nie. Tak naprawdę zapraszam Was już do oglądania. Zacznijmy sobie od tego, że czasem na turniejówce po prostu warto zabić kosą. Możecie powiedzieć, że jest to ryzykowne i niepotrzebne, ale nie. Może tego nie wiedzieliście, może wiedzieliście, że jest coś takiego jak nagroda za to, jeżeli kogoś zabijemy. Czyli na przykład jak zabijemy kogoś M4A4 albo AK-47, to dostajemy $300. Jeżeli kogoś zabijemy PM-em, to dostajemy $600, choć też nie zawsze, bo nie wiem, jak to jest z P90. Nieważne, mniej więcej zwykle tak jest. Jak zabijemy AWP, to dostajemy $150, a jak zabijemy nożem, to dostajemy $1500. Jak zabijemy właśnie tym nożem w pierwszej rundzie, to już w drugiej możemy naprawdę pozwolić sobie na lepsze bronie, na lepsze zakupy po prostu na drugą rundę, więc naprawdę opłaca się to zrobić, więc czasem troszeczkę przykampcie z tym nożem, bo jednak to naprawdę może się Wam przydać w trakcie gry, ale uważajcie, bo możecie przez to sami stracić właśnie, tak jak mówiłem, życie. No i druga porada jest taka, żeby zmienić sobie ViewModel. Zależy oczywiście od tego, jakie jest nasze przyzwyczajenie i jaki mamy ten ViewModel w tym momencie ustawiony, ponieważ dużo osób ma taki ViewModel, a co to w ogóle jest ViewModel? To, co trzymamy, czyli na przykład trzymamy M4A4 w tym momencie i widzicie, że zasłania ona nam dużą część ekranu i dlatego jest coś takiego jak ViewModel, który możemy sobie zmienić i polecam Wam go zmienić na tyle, że po pierwsze wygodnie Wam się grało, po drugie nie zasłaniało Wam dużo ekranu, to jest naprawdę ważne, zmieńcie sobie to na tej mapce, macie link do tej mapki w opisie, no i lecimy dalej. Po stronie TT, gdy raszujemy na przykład na pistoletówce, raszujemy całą piątką jedno miejsce, to jest bardzo ważne, taka jedna bardzo ważna zasada, żeby pierwsza osoba zawsze skakała. Dlaczego? Zwykle CT ma P2000 albo USP, czyli zabija nas na jednego hita w głowę. I jeżeli nie skoczymy i będziemy iść po prostu prosto, to będziemy łatwym celem, żeby nas zabił w głowę. A jak skoczymy, to będzie to o wiele trudniejsze, żeby to zrobić. Mutak, celownik odskoczy, my będziemy mogli, ta cała czwórka, która jest za nami, może się zająć nim. No, to jest takie troszeczkę poświęcenie, ale jednak naprawdę pomocne, bo nie umrzemy tak od razu. Jeżeli na razie podoba Ci się odcinek i porady, to po prostu zostaw łapkę w górę i oczywiście zasubskrybuj mój kanał. Ale na razie przechodzimy do czwartej porady, która jest troszeczkę trudna do wytłumaczenia.
Zapewne wiecie, że jeżeli stoimy i patrzymy się w dół, to najtrudniej właśnie wtedy dostać headshota, jeżeli ktoś jest od nas do tyłu, tak jak tutaj właśnie widzicie. No i to można wykorzystać czasem przy rozbrajaniu bomby. Jeżeli gramy na przykład 1 na 1 czy cokolwiek, to możemy na przykład w ten sposób się ustawić na pace, rozbrajać ją i troszeczkę się zakryć właśnie tak schylając się do przodu, przez to nasz przeciwnik nie może nam wtedy strzelić głowy. Tak na przykład kiedyś było w pewnym meczu, wiem, że Virtus Pro to zrobił chyba na Fnatic i to był Flusha, ale nie jestem tego pewny, nie pamiętam też tego meczu, może wy znacie, może wy podacie to wszystko w komentarzach, zobaczymy. W każdym razie można robić właśnie takie skrycie się, albo po prostu rozbrajamy i wariujemy, tak jak tutaj, wtedy jeszcze trudniej nas by było trafić, więc polecam wam to właśnie robić. No i ostatnia porada. Po prostu wchodźmy szybciej po drabinkach. Jak to robić, wytłumaczyłem w tym poradniku, który wam się tutaj wyświetla. Macie także link do tego poradnika w opisie. Jest naprawdę ważne i ja rozumiem, nie wszyscy oglądają wszystkie moje filmy, dlatego odwołuję się właśnie do mojego filmu. Tam wszystko szczegółowo wytłumaczyłem. Tak więc to było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek się cały spodobał. Nie zapomnij o tej właśnie łapce, bo to naprawdę wspiera, subskrypcji, jeżeli tego nie robisz, żebyś był na bieżąco z moimi materiałami i zobacz resztę szybkich piątek, nie tylko ciekawostek i tak dalej. To było na tyle. O, spoko, telefon. To było na tyle. Na razie. Cześć.